Dobra, no ja witam wszystkich serdecznie. Yy, przepraszam za tak długą nieobecność na kanale. No ale minus jest taki, że mnie długo nie było, a plus jest taki, że, że jest dużo skamieniałości w sumie do pokazania, więc ten odcinek będzie, myślę, w miarę dość długi. No i co dzisiaj będziemy sobie robić, no to pokażę wam po prostu, co znalazłem w około, no w dwa miesiące mniej więcej. A dużo tego jest, powiem wam. Jest też kilka rzeczy, które sobie kupiłem, yy, ale dużo jest bardzo, których znalazłem, a tam co kupiłem, to są trzy rzeczy. Yy, no więc może, nie wiem, od czego byśmy sobie zaczęli. Ja myślę, że od belemnitów, bo je najbardziej lubię. Dobra, to ja je tutaj położę i zaraz się widzimy. No jak widzicie, troszkę się tych belemnitów nazbierało. Nawet nie liczyłem ile, ale trochę jest. No i co by tutaj pokazywać? No belemnity znacie, pokazywałem je już dużo razy. Kilka czubeczków jest. Nawet nie liczyłem ile, chyba tylko dwa. No, tak naprawdę tylko dwa, zobaczcie. Takie o. To jest taki długi belemnit. W sumie miałem jeszcze kilka, ale już je wrzuciłem i nie mogę wam pokazać. Yy, I one były takie... Jeden to w ogóle pobił rekord grubości, bo był taki króciutki, ale strasznie gruby. Nie wiem, co to był za belemnit. No i no widzicie, takie po prostu belemnity. Ogólnie są dość ładne. Yy, one jakby nie są z jednego miejsca, tylko z kilku. Tutaj jest taka dziurka w środku, czyli to po fragmokonie, jeśli dobrze pamiętam. Bo mnie trochę tutaj myli pamięć z tym. O Boże. Dobra. No takie, no takie belemnity jak belemnity. Tutaj jakiś taki odłamek tak naprawdę można by powiedzieć. Ten to strasznie brudny belemnit. No ale wiadomo, ja wszystkie biorę belemnity. Belemnitów nigdy za wiele. To chyba najlepsze stwierdzenie. Według mnie. Belemnitów nigdy za wiele. Albo na przykład, gdy życie daje ci żwirek, to poszukaj belemnita. To bardzo mądre. To wcale nie było tak, że to było z tą lemoniadą i cytrynami, tylko to było o żwirku i o belemnitach. No, tu jest jakiś taki szary, wygląda jak zwykły kamień, no ale widać, że to belemnit. No i co? No, w sumie to nie będę ich wszystkich pokazywać tak po kolei, bo to nie ma sensu. Tylko o, tutaj jest jeszcze taki. O, to jest ciekawe. Zobaczcie, w środku jest wypełniony jakimś minerałem i bardzo dobrze widać tutaj te, no jakby to powiedzieć, no słoje, coś takiego można by powiedzieć. Yy, no bo to tak jak są pnie i tam są słoje, to można sobie zmierzyć, ile yy, te drzewo żyło. No to tak samo były belemnity, one też miały takie słoje. I wiecie, z czym mi się to kojarzy? Trochę to wygląda jak jakiś kwiat. Nie wiem, na przykład jakiś... No nie wiem, nie znam. Ale tak wygląda jak jakiś kwiatek.
Porusza wyobraźnię trochę. Mi najbardziej się czubeczki podobają oczywiście. Ja zawsze lubię czubeczki. Mm, zrobię, ale no nie mówię. No i co tu by pokazywać? No jeszcze takie są. Chyba to w ogóle... Nie, myśl, wydawało mi się, myślałem, że były dwa, które były połączone, ale nie. No to chyba już bym mógł zakończyć. I poczekajcie, wsypiemy sobie te belemnity tak już oficjalnie. Dobra, udało mi się uporać z tą moją nową skrzynką. Zobaczcie, tak wygląda. Jest taka fajna bardzo. Dostałem sobie na urodziny. Yy. No i trzymam tam właśnie belemnity, trylobity, yy, łodzikowce, jeszcze florę, czyli najmniejszą grupę moich skamieniałości. Nieważne. Mam chyba jakieś tylko cztery okazy. Planuję sobie kupić nowe skamieniałe drewno, ale tak to mam bardzo mało. No jak wiecie, to ja mam dużo belemnitów. Bardzo nawet. No jednak kilka lat się zbierało. Yy, więc ja sobie wsadzę. Muszę wybrać. Dobra, poczekajcie. Dobra, uprzątnięte. No i tak się prezentuje. Musiałem już w ogóle znieść podział na rozmiary tych belemnitów, bo się nie mieściły jedne w worku. No i tyle ich jest. A to jeszcze nie wszystkie, bo i tak mam tutaj w tym skrzyneczce małej yy, takie, wiecie, ładne belemnity, które nie chcę, żeby mi się zniszczyły. Ja je wam pokazywałem, ale jeszcze je raz pokażę, no zobaczcie. Polerowane przeze mnie tam. Yy, albo kupione. W ogóle jeden to moja pierwsza kupiona skamieniałość. Pamiętacie, mówiłem wam chyba o tym. Ten oto belemnit jakże piękny. O, tak bardzo, on bardzo ładnie wygląda. W ogóle, nie wiem, może przynudzam rozczulając się nad belemnitami, no ale ja naprawdę, uwierzcie, bardzo lubię belemnity. Gdy życie daje ci żwirek, to poszukaj belemnita. To jest bardzo mądre przysłowie, sam nie wymyśliłem to wcale. <laughs> Dobra, nieważne. No i ja go sobie wypolerowałem, żeby był jeszcze lepszy. To pamiętacie może tego belemnita z odcinku o tym. Zobaczcie, jak się pięknie ślini. Z odcinka o polerowaniu skamieniałości, gdzie tego koralowca też polerowaliśmy. Koralowiec według mnie był najlepszy, ale belemnit też jest super. Ech, no i o czym to ja tutaj... A właśnie, no i tak się prezentują te belemnity. To teraz sobie przejdźmy do takich nudniejszych rzeczy. Znaczy dla mnie przynajmniej. Yy, poczekajcie chwilkę, może do koralowców. P S, no i jeszcze gąbek i mszywiołów. Bo to taka moja wada wrodzona, że nie umiem ich rozpoznawać. Znaczy im mszywioły umiem, ale nie będę ich pokazywał oddzielnie. Dobra, to chyba są wszystkie, ale pewnie jakiegoś zapomniałem. Zobaczcie. Pokażę wam najpierw od najgorszego, czyli tego. Nawet nie wiem, czy to zobaczycie. Czyli no widać, ale to jest takie słabe, że nie wiem, czy nawet tego nie wyrzucę. Boże.
To tak dla, tylko dla czasu oglądania jest. Wybaczcie mi za tą kamerę. Słabo trochę widać, prawda? No przepraszam, ale nie mam, nie stać mnie na... Czy może nie, nie stać, ale nie chce mi się kupować takiego sprzętu. No bo to tak ja robię trochę dla fanu te odcinki. I też żeby ludzi je edukować. I takie rzeczy, no wiecie. No to zobaczcie, tutaj mam taki ciekawy... W sumie to miałem pokazywać od najgorszego, ale już dobra, kij z tym. Yy, taki ciekawy koralowiec. Niby taki zwykły kamień, ale tutaj jest yy, taka struktura trochę jak kości. Ale to nie jest kość. Chyba to nie jest kość. To, to nie wiem, czy nawet widzicie, ale to jest koralowiec. Czy tam coś innego. Ale to tak wygląda jak koralowiec. Czyli tu jest koralowiec, to jest koralowiec. Czekajcie. Ale to chyba całe to nie jest koralowiec, bo tu też widzę ślimaka. To to, to jest ślimak. O. A tu jest koralowiec. Czy mi się nie chce obraz wyostrzyć, no. Dobra, trudno. Tu mam takiego fajnego koralowca. Taką nóżkę po prostu, koralowce rugoza. Może pamiętacie? Kiedyś o nich mówiłem. To takie najpospolitsze koralowce. Boże, on mi ciągle wypada. Takie nóżki. A, w ogóle to jeszcze jeden koralowiec, poczekajcie. W ogóle wyszło, że jeszcze dwa, ale... Yy, jeszcze mała rzecz, to na końcu odcinka to naprawdę pokażę wam najlepszą rzecz. Najlepszą w ogóle skamieniałość ever, którą znalazłem sam. Chyba tak ją mogę nazwać. I miałem mega farta. Tak naprawdę to nie miałem farta, tylko mój kuzyn, ale to potem później on ma zawsze farta. Takie smutne życie. To te, to, to te, to te dwa dodatkowe koralowce, które zapomniałem wam pokazać, ale je na koniec, bo one są fajne. To to nawet nie wiem, co to jest. Ale <laughs> nie wiem, czy to widać, wiecie. Co się dzieje, no. Nie chcę się w ogóle obraz wyostrzyć. Nie wiem, mam nadzieję, że zobaczycie. Takie tam są dziurki, ale nawet nie wiem, co to jest. Czy to jest koralowiec, czy nie. No, ale wziąłem jako koralowiec. Tu jest mszywioł, ale to strasznie słabo widać. To trzeba mieć lupę prawie, żeby zobaczyć. Więc to sobie pominiemy. To też, to jest taki koralowiec po prostu, poczekajcie. Nie wiem, może go zobaczycie. Takie dziureczki są. To według mnie jest ładny koralowiec. Wygląda tak trochę jak jakaś skóra, ale takie bardzo lubię. To wygląda jakiś minerał, ale to też jest koralowiec. Widać takie linie podłużne, ale tego też nie zobaczycie, no przepraszam was bardzo. No ale po pierwsze kamera, a po drugie te skamieniałości, jak ja ledwo dostrzegam w niektórych. No to wiecie.
Dla niewprawnego obserwatora. Czyli tam się nie obraźcie, no ale jednak jak ja szukam pięć lat, to łatwiej mi rozpoznawać. No a do tego jeszcze na takiej kamerze jak moja, na telefonie tak naprawdę, no to jednak trudno. To to samo co w tym przypadku wcześniejszym, przedwcześniejszym, czy tak się mówi, w ogóle nie wiem. Czekajcie. To myślę, że powinno lepiej widać. Są takie kreseczki bardzo. Takie, no podłużne kreseczki. Yy, to, to myślę, że widzicie. To jest chyba jakaś gąbka albo koralowiec kolonijny. Mówiłem, że nie, rozum- nie rozpoznaję. To jedno z moich ulubionych, chociaż takie białe. To koralowce porowe, bo dobrze widać w nich te takie pory układające się w takie, jakby nie wiem, jakby to powiedzieć. Kwiatki? Można tak powiedzieć. To jest bardzo ciekawe znalezisko. Jak na majówkę wybrałem się do Warszawy, to zatrzymałem się na takim jakby, nie wiem, pasażu handlowym przy drodze. I tam był żwirek, ja sobie poszedłem, bo ja nigdy nie odpuszczam żwirka. Yy, I zobaczcie, tam znalazłem dużo belemnitów. Chyba jakieś osiemnaście? Tak, osiemnaście było. Yy, kilka fajnych rzeczy, które wam jeszcze pokażę. No i właśnie to. To jest bardzo ładny koralowiec yy, paciorkowaty. Rzadki okaz. Nawet bardzo. Yy, cenny nabytek do mojej kolekcji. Nawet bardzo. To znalazłem ostatnio podczas robienia cyklu zdjęciowego, takiego ze skamieniałościami. Na żwirku, w którym już nie szukam, ale jednak był tam taki koralowiec. Nie wiem, jak go przeoczyłem kiedyś. Ja tam szukałem, jak miałem może jakieś dwanaście lat, to było dwa lata temu, czy trzy. jedenaście lat jak miałem. To mam nadzieję, że widzicie, to jest ten rugoza po prostu. A to najlepsze. Naprawdę ładny na cmentarzu znalazłem sobie. No leżał tak po prostu. W ziemi. Podnoszę, patrzę, a to ten taki piękny koralowiec, naprawdę. Powiem wam, że aż niezwykły, bo jest bardzo ładnie zachowany i te wszystkie fałdy. No i to by było na tyle z tymi koralowcami. Yy, na koń... Mówiłem, że najpierw robię te gorsze rzeczy, a na końcu będą najlepsze. Czyli ta najlepsza skamieniałość ever, trzy kupione skamieniałości i do tego jeszcze te najlepsze znalezione. No i powiem wam, że jednak jest co pokazywać. A jeszcze bym zapomniał o tym. To są żywioły. Jakby coś. Nieważne. Dobra. To ja teraz wam pokażę chyba rozmaitości, bo w sumie... A nie, łodzikowcy najpierw, potem rozmaitości. Dobra, więc co my tam mieliśmy robić? Jakieś bzdety chyba kolejne. Znaczy tam, łodzikowce miały być. No właśnie. Nie wiem, pomyliło mi się czy nie. Bo to nagrałam trochę później. Już sobie przerwę zrobiłem. Yy, no i jakby nie pamiętam. No to łodzikowce wam pokażę, wiecie? Dużo tych łodzikowców, tak wam szczerze powiem. Naprawdę. Się znalazło. Yy, to mnie trochę zdziwiło, tak szczerze. Muszę je wszystkie znaleźć. Ale to nie zajmie jakoś długo, dajcie mi chwilkę.
No i to jest... Nie, to jeszcze nie to. Przepraszam. To... Dobra, no. I to wszystkie łodzikowce. I tak, no to zaczniemy sobie od takiego klasyka. Widzicie? No taki łodzikowiec jak łodzikowiec, no po prostu. Yy, tu mam takie ciekawe coś, bo to jest łodzikowiec, którego tak znalazłem i go sobie rozwalałem potem. Yy, mam nadzieję, że go widzicie. Yy, to wczoraj w ogóle sobie rozwalałem. Taki ciekawy mały łodzikowiec. Ładny. Yy, tu, zobaczcie, to bardzo ładny łodzikowiec. <laughs> Bardzo nawet. Pięknie zachowany. Taki płaski, ale dobrze go bardzo widać. Tu to łodzikowiec jak łodzikowiec. Komory widać, tak, no taki owal po prostu. Tu także, mam nadzieję, że to widzicie. To łodzikowiec też. Tutaj taki bardziej podłużny, też te komory widać. To taki śmieszny łodzikowiec, co wygląda jak jakaś pszczoła trochę według mnie. Yy, jest taki zaokrąglony. Tu mam łodzikowców kilka. Nie wiem, czy je zobaczycie, bo to były dwa w kamieniu. Ten taki mały jest ładniejszy. Ten tutaj. A jest jeszcze taki drugi, nie wiem, czy go widzicie. O tu, taki większy. I tutaj też jeszcze jeden łodzikowiec. A, tu mamy ciekawego bardzo łodzikowca, powiem wam. On taki dziwny jest, bo widać te komory dobrze, a one są skrzemkowane. Widać kryształy kwarcu. Nie wiem, czy to rzadkie, no ale jednak wyjątkowe według mnie. I tu ostatnio znaleziony przez mojego kuzyna w sumie. On to zawsze znajduje lepsze rzeczy ode mnie. Chociaż nawet nie zbiera tej skamieniałości, tylko mi w większości oddaje. I właśnie chciałem mu to podziękować, bo tak naprawdę to tych zbiorów dużo, dużej ilości tych dobrych skamieniałości nie byłoby bez niego, bo on naprawdę umie znajdywać. Jednak ja się na nich znam, ale on ma, no jakby tak farta no po prostu ma, no. Naprawdę. Tu nie wiem, czy go widzicie, zobaczcie. Tu widać jakby linię, ale to by trzeba było się przyjrzeć, żeby te komory zobaczyć. No i to są łodzikowce. Yy, no i tak, no. To są łodzikowce. Co tu więcej mówić. Teraz może sobie do jakichś bzdetków przejdę. Bo, bo już jakby, wiecie, nie mam niczego takiego. Dobra. No to tutaj mam te bzdety. Takie, wiecie, różne. Poszukam sobie. O, w ogóle to zapomniałem jednych przywiołów wam pokazać. Ale to już trudno. Pokażę je teraz.
O dobra, no już przepraszam, że tak długo. Słuchajcie, na przykład znalazłem trochę tych rzeczy w różnych miejscach. Yy, tutaj na przykład mamy ramienionoga. Ten akurat jest ładny, no nie mógłbym tego nazwać bzdetem w sumie, no ale wiecie, wiecie o co mi chodzi, no. Mam nadzieję. Tutaj mamy ładne ślimaczki, które tak swoją drogą, to co tutaj widać, to nie jest, o, nie jest odcisk ślimaka, tylko jakby odlew. Tak jakbyście wzięli sobie skorupę ślimaka, nalali do środka cementu i potem tą skorupę rozwalili i wyjęli ten odlew, to jest coś takiego. Więc ten ślimak nie był wcale taki prosty i brzydki, tylko był o wiele ładniejszy, tylko to jest jego odlew od środka. Y, tutaj mam y, małżę taką jakby skorupę. Przynajmniej tak myślę. Widzicie? Tam ramienionoga, nie wiem. Ale jest ogólnie ładna i gruba taka. To fajne, to też mój kuzyn znalazł. To są wieloszczety, takie robaki jakby. Nie, nie znam się dokładnie, co to było. No i to dość rzadko znajduję. Bo to chyba jakiś szósty okaz, coś takiego. A tutaj ja już znalazłem wieloszczety, ale on to jest większe, ale jednak słabiej je widać. No więc tak, co nam tu jeszcze zostało? Te mszywioły, nie wiem czy je zobaczycie, to te takie kwarcowe plamy. Bo one są tak, to jest ich przekrój. Co tu jeszcze? O, ramienionogi. Tu naprawdę ładne ramienionogi. Zobaczcie, postanowiłem je zachować, jako że zwykle nie zachowuję. No bo tu jest bardzo ładny odcisk takiego podłużnego ramienionoga, nawet bardzo podłużnego. Nie wiem, czy to widzicie, ale on serio jest bardzo podłużny, ten ramienionog. Tutaj jakieś odciski skorupek, wiecie, takie rzeczy. Yy, to jest kawałek małży. To co się, o takie coś. I ogólnie zlep muszlowy, z którego pochodzi w ogóle. To jest kawałek kamienia, z którego znalazłem tą najlepszą skamieniałość, którą wam pokażę niedługo. Na końcu oczywiście, żeby zwiększyć oglądalność. Tu jest mały ślimak. I jeszcze mam takie coś. Nie wiem, może ktoś wie, co to jest. Moglibyście napisać, jak wiecie. Chociaż wie, nie wiem, pewnie nikt nie wie, ale no moglibyście napisać w komentarzach. Bo nie wiem, co to jest. Czy to jakiś belemnit jest, czy co. To coś. No i to te bzdety wszystkie. Wiecie. No i już sobie przejdziemy do tych takich... A, zapomniałem jeszcze jedna rzecz. To jest dość rzadki ślimak według mnie, bo jeszcze takiego nie znalazłem. Zobaczcie. To naprawdę dobry ślimak. Tutaj.
Bo zwykle to się takie znajduje, wiecie, wydłużone jak pokazywałem, a takie zwykłe, okrągłe jak te teraz, tak można by to nazwać, że zwykłe. To czy rzadko. No i słuchajcie, to są te już lepsze rzeczy. To jest taki kamień, który znalazłem i ja go rozwalałem, w którym był ten łodzikowiec taki jeden. No i ja tak naprawdę nie wiem, co to jest, czy to jakieś, nie wiem, liliowce są, zobaczcie. Tutaj. I jeszcze są tego takie małe fragmenty, tutaj na przykład skorupki, kawałek. Tu też. Mm, ja nie wiem, czy to widzicie, bo to jest takie małe. Tu jest kawałek odlewu i tu, tu skorupki. I tu... Te, tu jest odlewu kawałek. Nie wiem, co to jest tak naprawdę. No bo zobaczyłem, znalazłem taki dziwny kształt i pomyślałem, że dobra, rozwalę to, zobaczymy, co jest w środku. I właśnie tam był też ten łodzikowiec ten, o. No i tak, teraz już przejdziemy do tych naprawdę spoko rzeczy. Yy, najpierw wam pokażę trylobita, którego znalazłem, jak byłem na tym pasażu handlowym. Zobaczcie, to naprawdę jest dobry trylobit. No zobaczcie, jaki on jest piękny. Tylko brakuje mu jednej części niestety. Nie jak ten, który pokazywałem w ostatnim odcinku. Pamiętacie? On był co prawda mniejszy, no ale jednak był cały, no i wiecie. Tak chciałem zwrócić też uwagę, że ten ma takie inne rysy, tak można by powiedzieć, bo tamten miał to jakby odwrócone, a ten ma tak koniec taki płaski, wiecie. Nie zwężający się, tylko taki płaski. No i tak. I teraz już przejdziemy sobie do tych rzeczy, takich najlepszych według mnie. Tylko muszę je najpierw odnaleźć, poczekajcie. P S, jeszcze smutna wiadomość, nawet dwie. Yy, po pierwsze to jak robiłem pokazy skamieniałości, bo ja takie robię w szkole i też planuję w innych miejscach robić. Nie wiem, jak to będzie z nimi, no ale może pl- planuję to jakoś robić tak bardziej na większą skalę. Yy, no to został mi skradziony jeden ząb rekina, na szczęście taki najmniejszy, o małej wartości, no ale niestety. Chociaż teraz planuję odbudować i jeszcze więcej tych zębów kupić. Yy, bo w sumie to mam mało zębów rekina, tak. Mało. Mm, a druga to bardziej smutna. To już było dawno, ale nie chciałem wam o tym mówić. Czyli tak, nie, może nie, nie chciałem, ale wiecie. Nie chciałem psuć odcinka. No to zobaczcie, co się z moją rybą stało. To jest bardzo smutne. Wywalił się po prostu organizer z kolekcją, tak. Nic innego nie ucierpiało, tylko ta ryba nieszczęsna. Co prawda to dalej ma jakąś wartość, wiecie, ale to już nie będzie to samo. Niestety. Swoją drogą, wiem, że to trochę nie na miejscu, ale zobaczcie, to jak fajnie się łamie.
Dlatego jest takie delikatne. No i tak, już przejdźmy do tych skamieniałości. No i słuchajcie, to są skamieniałości, które sobie kupiłem na urodziny. Trzy to są skamieniałości, w tym jedna bardzo mnie źle zaskoczyła. Dwie były naprawdę fajne, ale jedna źle mnie zaskoczyła. No i tak, yy, chciałem wam powiedzieć, yy, chciałem zrobić z tego nagranie, jak to otwieram, taki opening jakby, ale już nie nagrałem, bo to było rano, potem trzeba było iść do szkoły. No i, ale teraz będę sobie zamawiał znowu. I mam takie pytanie, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście taki film jakby, gdzie ja tą paczkę otwieram. No mam nadzieję, że ktoś napisze. No ale teraz już przejdźmy do tych skamieniałości. No to pierwszą, którą kupiłem, jest taki amonit. Zobaczcie. Może się on wydawać brzydki, ale to nie jest w nim najważniejsze, bo chodzi o to, że on jest przekrojony. Yy, I to jest o wiele większy. Dzięki temu mogę innym pokazywać o wiele lepiej te komory. No bo zobaczcie, pamiętacie tego wcześniejszego, jaki był karzełek z niego? Czekajcie, sobie otworzę i wyjmę. O. Tutaj macie porównanie. Taki. Ten jest o wiele większy. Yy, to jest z Madagaskaru, z Madagaskaru najlepsze. Amonity. Bardzo ładne komory. Tak wygląda z boku. No, yy, wiecie, tak z zewnątrz to jest brzydki, ale to nie jest tak ważne. Bo chodzi bardziej o to, że no jego jakby... W, no, przekrój, przekrój. Musi być ładny w środku. No i amonit, amonit jeszcze jeden. To jest chyba mój ulubiony amonit. Znaczy jeden z ulubionych. On bardzo się świeci, <laughs> właśnie widzicie jaki tęczowy. Tu w tych wyłomach widać linię lobową, ale nie wiem, czy ją zobaczycie. Tak dla objaśnienia, linia lobowa to jest jakby takie pofałdowanie komór, ścian komór yy, amonitów. Na przykład pierwsze amonity miały taką komorę bardzo, te ściany komór takie proste, albo takie zakrzywione troszkę, ale te coraz młodsze to mają już jak takie liście, tutaj to widać. I jest to bardzo ładny amonit. Piękny. Tak bardzo, tak bardzo jest tęczowy. Pięknie opalizuje. Na niej, no we wszystkich kolorach tęczy. No z Madagaskaru oczywiście, z Madagaskaru najlepsze, jak już powiedziałem. I teraz ta jedna rzecz, która mnie rozczarowała. Chociaż może nie, może to źle powiedziane, bo ona jest fajna, ale miała za dużą cenę, jak no, według mnie. No ale wiecie, kolejne jakby państwo do mojej kolekcji, bo to ona jest w Węgrzech, ta skamieniałość. I to są, uwaga, takie rozgwiazdy. I one kosztowały sto sześćdziesiąt złotych. One są takie dla porównania w mojej ręce. One mają jakieś sześć centymetrów, coś takiego. A do tego zobaczcie, jak wyglądają. Myślałem, że to będzie większe. Otwieram to, patrzę.
No i sobie myślę, co ja kupiłem. No ale no nic, stało się, no jest w... Ja się cieszę jednak, bo jest w kolekcji, większa kolekcja, tak? Mogę więcej dzieciom pokazać. No i yy, to już jest koniec, ale jeszcze mam tą ostatnią skamieniałość. Tą najlepszą. Taką najlepszą ever. I najpierw wam opowiem jej historię. No bo tak, mój kuzyn sobie jeździł motorem i on wjechał na takie jakby bagno i on tam zakopał się z tym motorem. Jak wychodził, to znalazł takiego kamienia. To był taki naprawdę duży kamień. Gdzieś może szerokości tego tutaj organizera, co widzicie za mną. Czy nawet większy. I to był po prostu taki gigantyczny zlep muszlowy. Wiecie, o co chodzi? Ten, co wam fragment pokazywałem. Takie muszelki i różne rzeczy. Ja to zacząłem rozwalać. Patrzę i nagle zobaczcie, co znalazłem. Potem mi się udało wypreparować. Słuchajcie, to jest duża rzadkość. To jest naprawdę znalezione przeze mnie. W mojej okolicy. Żadne kupione. Zobaczcie. Naprawdę piękny amonit i dlatego, zobaczcie, on się opalizuje. A, a jest z Polski. Jest z miejsca, gdzie praktycznie nie powinno być amonitów, bo amonity są na południu kraju. Ja, ja mieszkam na zacho- no zachodniej, północy, no właśnie. Tutaj nie ma amonitów. Najlepsze amonity, jakie znalazłem, to są takie fragmenciki. No chyba że mój kuzyn, on znalazł y, pra- takiego całego amonita, ale tamten był zamazany i wapienny i w ogóle się nie umywa do tego. I zobaczcie, bardzo piękny amonit. Co prawda mi się trochę uszkodził, ale było warto go tutaj wypreparować, bo <laughs> tu macie porównanie z palcem. Ale jest naprawdę kozacki ten amonit. Najlepsza skamieniałość według mnie. No i wiecie. No to byłoby już na tyle. Ja bym chciał się z wami już pożegnać. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować dla tego amonita i dla większej ilości skamieniałości. Yy, a jeśli chociaż nie, nie, subs nie subskrybujecie kanału, to proszę, dajcie chociaż jakiegoś tam lajka. Albo chociaż obejrzyjcie film do końca, bo jak patrzę, to jednak oglądalność nie jest taka, wiecie, może trochę przynudzam, no to może. No ale obejrzyjcie te odcinki, bo ja jednak robię to tak z pasją, mi się wydaje. Przynajmniej tak w moim odczuciu. Yy, no i napiszcie komentarze, czy wam się podobało. I może jakieś pomysły na odcinek. Na przykład teraz jeden widz mi polecił, żebym yy, nagrał, jak szukam skamieniałości. To też już chciałem zrobić. Raz próbowałem, ale mi nie wyszło, ale teraz w najbliższym czasie będę próbował. Więc możecie mi dać jakiś pomysł na odcinek, bo tak trochę teraz nie mam pomysłu. No i tak, no to już byśmy się pożegnali. Pa! Pamiętajcie, gdy życie daje wam żwirek, to poszukajcie belemnita.